Cześć i czołem, z tej strony TYMI Creator i dzisiaj sobie zagramy w Snake io. I wiem, że za te 10 łapek w górę pod ostatnim shortsem miało być daily z shortsów, ale będzie z daily i z shortsów, i z jakichś odcinków. Na przykład jeden dzień shorts, jeden odcinek, tak? No i ogólnie wpadajcie na mojego Discorda, TYMI Creator, bardzo was tam zapraszam, już parę osób jest i to mnie bardzo cieszy, że po prostu się rozwija trochę ten nasz serwer Discord, nasz kanał, bo nowi subskrybenci przybywają ostatnio. No, pomyślałem sobie, że skoro tak, no to możemy nagrać odcinek. No i ogólnie możemy zacząć grać. Dobra. I odnośnie do ostatniego shortsa, to jeżeli zgadliście, co to jest za piosenka, albo sprawdziliście sobie w Shazamie jakimś czy coś, to możecie po prostu na serwerze Discord napisać to. No, więc polecam wam wpaść tam. I my sobie tutaj będziemy zgadzać. I myślę, że sobie tak dobijemy tych punkcików z tych mniejszych, żeby potem kogoś zbić. No dobra. Tak się kręcę, bo może liczę na to. O właśnie na to! Że ktoś zbije kogoś, a ja to wykorzystam. Żeby trochę podrosnąć. No, i tak jest. No. Czy wy wiedzieliście, co ja właściwie przed chwilą zrobiłem? <laughs> No dobra. <laughs> A, dobra, czyli nie jest tak źle, skoro mieliśmy jeszcze jedno życie. No tak, bo miałem wcześniej, go nie wykorzystałem. Znowu nie zginąłem. Nie wiem, czy widzieliście, ale w menu głównym, w prawym górnym rogu był pokazany rekord. A mój rekord to 21 300. Więc naprawdę to byłem taki duży, że mój snake się nie mieścił na mapie, bo był taki gruby, o, i taki długi. Okej, jestem siódmy, czyli nie jest tak źle. O, tam ktoś. Co jest?
No i teraz możemy kogoś owinąć na spokojnie. Oj, dobra. Nie będę zbyt blisko się zbliżał. Zawsze jest ta obawa, że ktoś nas zbije. Trzeba jeszcze trochę podrosnąć, żeby jednak kogoś owinąć, bo przynajmniej do 1000 myślę tak, żeby mieć co stracić, żeby boosta sobie odpalić. No i żeby być wystarczająco długim. Ojej. O, to jest drugi największy, dobra. Ty kradzieju mały! Bo... Okej, on jest mniejszy ode mnie. Myślę, bo znalazłem sobie... Nie, nie, nie. Znalazłem sobie taką taktykę, żeby przyciskać do ściany graczy. O! Chciał to zrobić, ale... No i... Co jest? Ha! Dwóch naraz, bo tamtego trzeciego to kto inny zbił, ale kurczę, co jest dwóch naraz? I dobra, jestem trzeci. O, drugi! No i pięknie. Jakby nie pytajcie, czemu mam nazwę TYMI Creat zamiast TYMI Creator. Po prostu dłuższej nazwy się nie da tutaj dać. Czy mi się wydaje, czy on właściwie jest wolniejszy? O, dobra, nie może szans. Oczywiście... Co ja zrobiłem? Czy ktoś mi wytłumaczy, co ja zrobiłem właściwie? O, reklama. Oj! W komentarzach będziecie mogli, chociaż bardziej na moim Discordzie. O, proszę. Proszę! Skąd mi się też... A, dlatego, że reklamy się włączałem, dobra. No właśnie, na moim Discordzie, jeżeli tam wbijecie, będziecie mogli pisać, jakie gry. Nie tylko takie na telefon, ale też różne na komputer, albo o czym shortsy chcecie zobaczyć po prostu na moim kanale, tak? Znowu? <laughs> Nie mogę. <laughs> Muszę zaraz wziąć to życie, bo nie mogę po prostu. Ajajaj. Dobra. No, reklama.
Już mogę pominąć. No właśnie. Mogę pominąć tą reklamę, bo... No, nareszcie. Coś nie tak tam było, ale dobra. Ła! Ła! Co ja zrobię? Co tu się dzieje? A wszyscy wokół mnie byli, bo tutaj widziałem, że moje cząsteczki, że tak powiem, to były. No, cząsteczki Snake'a. O! I dobra, jestem drugi. Ten słoń. Nie. Dobra. Uff. O jest! Udało się! Nareszcie! Ile? Kurczę, no niewiele większy jest, ale... O. O. Skip ad. Nie założyłem wcześniej. Okej. Nie skomentuję może. O! No w sumie, skoro włączyłam już ta reklama. O! Tak nie. Ale to razi w oczy, że zamiast TYMI Creator to ja się nazywam TYMI Creat. Ła! Nie, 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 nie pozwolę, żeby taki mały Snake mnie wrobił. O, dobra. Był jeszcze ten drugi Snake io, bo to jest Snake io 2, ale w tym pierwszym nie mogłeś dotknąć o tak siebie, że na przykład nie mogłeś zrobić takiego zawijasa, bo wtedy ginąłeś też. To było niefajne i nie mogłeś odbierać życia za reklamę. Chyba. Nie wiem. O. Może jeszcze kogoś spróbuję. Nie wiem. No, kogoś takiego. O! Nie, on za mały. O, tego, tego! Nie! Nie! Dobra. Dwóch, aj.
Tam widziałem w prawym dolnym rogu, że... O! O! No właśnie, no właśnie, się kradzieje. O, jest największy! Nie zauważyłem! <laughs> No nie, znowu? Czemu znowu mi się to zdarzyło?
Lucky! Yahoo!
O, no dobra. Jak tam dają okazję zagrać. Nie, nie, nie. Jeżeli byście chcieli, to możemy zrobić również filmiki z oryginalnego Mario, bo również mam oryginalny Mario, tylko że na Game Boyu. I trochę ciężko było nagrać, ale jakby kamera tak stała. O właśnie, tutaj teraz możecie zobaczyć, że 21 333 miałem rekord. Bez reklam. A, płatny, to nie, to nie. Podziękuję jednak. Zmień skórki. No, trochę ich mam, nie wiem. Większość się odblokowała tak po prostu. Złoty bułaczek, jaki opis? Co może być tak boskie jak złoty pióropusz? Nie wiem. W ogóle nie wiem, jak oni to robili, czy... Aha. Czy to były jakieś takie skiny specjalne, czy po prostu, nie wiem, coś mieli wykupione, ale spotkałem się z takimi graczami Snake io, którzy przenikali przez innych na buście. Więc ciekawe bardzo. Nie wiem. Ajajaj, nie tak nie mam busta. Musi być większy. Dobra, dobra, dobra. 24. Myślę, że tak ten filmik może tak potrwać z... Nie wiem, tak. Czekaj. A co? Z 15 minut, może 20. Patrzcie. Tylko muszę znaleźć pole. O, tutaj nie ma. Sprawdźmy, czy to działa. Dobra. Teraz mam 49, 52, 49. Ajajaj. Nie no, bo wydawało mi się, że jakby jak używałeś boosta i to zbierałeś z powrotem, to dostawałeś...
O jeden więcej, ale to nieprawda. Szkoda. Szkoda, bo naprawdę można, co prawda długo by to zajmowało, ale można by było na tym farmić nawet. W ogóle piszcie, czy chcecie filmiki z gry Car Parking, bo tam mam całkiem niezłe konto z dość wysoką rangą i fajnymi samochodami, więc jak chcecie, to możecie napisać na Discordzie bądź w komentarzach, czy po prostu chcecie, tak? I zaproponujcie też jakąś grę, bo no. Ojej. No. Może być Brawl Stars, może być, nie wiem, jakieś takie gry mobilne bardziej, no jakby te gry są mobilne, ale bardziej jakieś gry z pełną rangą, nie? Albo jakąś grę też na komputer. I w ogóle jeżeli jeden z nich długo, który to na Discordzie, na Discordzie serwer na Discordzie, ale jeżeli chcecie się dowiedzieć jaki, to może musicie wpaść na mojego Discorda głównego, TYMI Creator, i tam wyślę linka, żeby dołączyć do drugiego serwera. Więc serdecznie zapraszam. I myślę, że tutaj jak już tym snake'iem zginiemy, to myślę, że już... Oj, będziemy kończyć odcinek. O, co on robi? Nie, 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 nie. Nie owiniesz mnie. Nie tym razem. Dobra, zobaczymy. No, kogoś małego byśmy mogli już owinąć, ale ciężko bardzo. Musimy trochę jeszcze podrosnąć. O nie, nie. Tak jak mówiłem, to jesteś. Nie, nie, nie wiem. O, na przykład tak. Oj, nie. Bardzo mało. Mi się wydaje, że ja po prostu z botami gram. Jakby raczej gram z botami tutaj. I myślę, że... O kurde. Czy on chce mnie... Nie, kogoś innego chyba. A nie, nikogo. Nie owinął, nie, nie owijaj mnie. Dobra, teraz jak zginiemy już, to kończymy ten odcinek. Teraz już definitywnie, bo no już teraz nawet 15 minut. Nie chcę, nie chcę. <laughs> Czekaj, Virgo. O, on jest większy ode mnie. Trochę. Czasami są takie sytuacje, że jak jesteś... Czy on mnie właśnie A nie, dobra. Na szczęście. <clears throat> Są takie sytuacje, że jak już masz większego snake'a, to wtedy nawet kogoś zbierz, a tego nie zauważasz. Sprawdźmy, czy teraz możemy...
Czy możemy teraz... <clears throat> Przepraszam za mój głos, ale lekko, lekko mam. Lekko jestem przeziębiony. No. Czy możemy teraz go zabrać? Nie wiem. Ła, ła, dawaj to! Co tu się działo, panie? Fiona. <laughs> Ale śmieszny skin w ogóle. No i mamy po 5000. Nie elegancko. O. No nie. Przycisnąć do ściany. Tak też się sprawdza. Raczej to są boty, jeżeli coś takiego robią. Co? <laughs> Nie wyleciały punkciki? O co chodzi? Nie wiem, może po prostu była osoba grać Snake gracza, o. A, jednak wyleciały. Chciałem powiedzieć, że było za mało, ale nie. Zawsze wylatują. O, myślę, że jego możemy przycisnąć. Taki. Oj, ty, dobra, to nie jest na pewno bot. Skoro zawraca, to na pewno nie jest bot. O nie, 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 nie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Dobra, dobra. Spróbujmy tak na buście. Hello. Hello, nie, chciałem go owinąć. O nie, nie chcę takich reklam. Nie chcę takich reklam, na serio. Nie chcę takich reklam, nie. Nie, nie, nie. To się wytnie. <laughs> Tak myślę. Nie, już myślę, że nie. No i tym akcentem po prostu kończymy dzisiejszy odcinek, bo już tutaj widać, że 17 minut ponad już, więc prawie 18, więc ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę i lajka. Zapraszam was na mojego Discorda oficjalnie już otwartego i do następnego. Ja się z wami żegnam. Cześć!